Siemanko, ten strony Anastazja.
I Wiktoria, witamy na DZiKOtv.
DZiKOtv
I zobaczycie, dlaczego każda z nas to Cymsiara Oskara.
Stary Oskara. Czekajcie, ma takie z tyłu.
No to Wiktoria włosami zakrywa buźkę.
Koniec odcinka przetestujemy to. A jak łapka w górę jest, to zaczynamy!
Zaczynamy.
Dobra dziewczyny, bo chcieliście nagrać odcinek, że jesteście cymsiary, a ja nie za bardzo wiem, jak to ugryźć. To co chcecie powiedzieć na temat Oskara.
Ugryźć.
Ugryźć Oskara chcecie?
No powiedzieliście, kto ugryźć, no to ugryźć.
Macie jakiś pomysł, jak to zrobimy? Możemy opowiedzieć, na ilu koncertach byliście. Wstawimy zdjęcia tutaj.
No ale
I o, najmniej koncert, jaki wam się podobał.
najmniejszy.
Ten, który najmniej wam się podobał. I dlaczego to ten ostatni? <laughs> No ostatni ogólnie koncert był fajny, ale paru ludzi by nie było zbyt fajnych.
Nie ostatni. A no, ale on był fajny, ale no. Ale najgorszy to jest ten pierwszy taki, w którym nie byliśmy do całego.
No ten pierwszy, co mieliśmy labubu.
Ten taki pierwszy, co... Nie ten. Taki pierwszy, który na ciebie, ciebie nie było.
To, po, to z mamą i z ciocią Pauliną pojechaliście pewnie.
Tak. I nie byliśmy na całym i nie zrobiliśmy zdjęcia. Byliśmy na dwóch piosenkach.
A, no tego był najsłabszy, bo najkrócej byliście.
No.
A, a drugi?
A na mnie?
Nie umiem ocenić, bo wszystkie były fajne.
A drugi, w sensie teraz naj, najlepszy koncert.
Chyba w Długołęce byliśmy na pierwszych rzędach.
I tam był jeszcze jeden koncert.
Od Dawida Kwiatkowskiego. Gdzie? W Długołęce?
No.
No, Dawida Kwiatkowskiego.
I wydaliście radę. Do której ten koncert był?
Do dwudziestu... Czekaj, muszę obliczyć. Jak wchodził Dawid... O, czy Oskar wchodził o dziewiętnastej, dwudziestej trzydzieści, dwudziesta pierwsza Dawid chodził, dwudziesta druga trzydzieści.
Od której byliście tam?
A to około trzynasta dwunasta.
No, otworzyli wam bramki i wy od razu biegiem, żeby zająć
Ale ja jeszcze się zahaczyłam o, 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 o barierkę, i, ale pan powiedział na samym początku taki jeden, że ten, co, kto będzie biegł
barierkę. To ogólnie z tego zdjęcia... Pokażesz mi, które to było zdjęcie, bo ja już mi się mylą te wszystkie zdjęcia.
w zielonej, w zielonej takiej kurtce.
Ja teraz wstawiam te zdjęcia wasze. W kamizelce.
Taki?
Ochroniarz.
Nie. Oskar.
Oskar był tak ubrany.
No.
A to ten zdjęcie dodać.
No.
Dobra.
A ten pan, no, i, i powiedział, że wszyscy, co będą biegli, będzie ich zatrzymywał, a ja nie biegłam, ale się zatrzymałam, musiałam się odczepić i ja się zapytałam tego ochroniarza, czy mogę, więc dlatego byliśmy w pierwszych rzędach. Więc, a me, mama wzięła wszystkie plecaki, ale sprawdzali tylko mój plecak, a mamy, które miała na plecach, nie.
A tobie, który się najmniej podobał?
Na mnie ten chyba... Nie byliśmy też na rzędach. Pierwszy. Co?
Ten, co byliście na mało piosenkach, tak?
Mm.
A najlepszy dla ciebie?
Jest, ale jeszcze jeden, co mi się jeszcze nie podoba.
Który?
Nic.
Ten chyba co byliśmy.
Ten, co byliśmy tak.
Ten ostatni?
No bo
Bo tam ludzie byli nieuprzejmi.
jeden pan mnie tak popchnął, że mnie całe, tu mnie bolało trochę. Bo ja po...
No dobra, nie rozmawiam o takich nieprzyjemnych ludziach, bo to szkoda nerwów. Panowi, pa, panu nawet zwróciłem uwagę, to w ogóle się tym nie przejął, jakby mówić do ściany.
Mówiły, że o tym nie rozmawiamy.
No to powiedziałem tylko, że zwróciłem uwagę i pan w ogóle
A najlepsze, że byliśmy też tam, że byliśmy w pierwszym rzędzie. Ja byłam tak schowana, że pan, jakaś pani była taka miła i mnie, i nikt mnie nie kopał.
między barierkami byłaś. Które jeszcze tak wspominacie fajnie? Bo barierki mieliście tylko raz, tak? Na tym,
Mm-mm.
Jeszcze taki raz.
No mieliśmy w Gorzowie barierki, w Długołęce
Gołęcie, ale gołęcie bardzo cię pali.
i w Miłos... A tak to zawsze byliśmy w drugich albo w trzecich.
A dzisiaj się pali do gołędzia.
No najczęściej
na tym ostatnim, co byliśmy, gdzie to było? Powiedz po swojemu, ja w Skierniewicach.
w Skierniewicach.
To w Skierniewicach byliśmy już, jak koncert się zaczynał Oskara i dopchaliśmy się prawie do samego przodu, nie?
Ale tam ludzie stali tak, że było dużo miejsca.
No bo tam dużo osób nie ogarniało, kto to jest, bo tam jak podnosili ręce ci, co go znają, to tak mniej niż połowa. Ja spróbuję wrzucić jakieś momenty z koncertów, tylko będę musiał muzykę wyciąć i zostawić sam głos i zobaczyć, co z tego wyjdzie, jakąś melodię podłożę, żeby prawo autorskie nie, nie wyrzuciło filmików z YouTube. To spróbuję dodać jakieś relacje z...
A mogę powiedzieć, jak... A mogę powiedzieć, jaki mi się tak średnio podobał? Ale Wika pierwsza.
Ale średnio to chyba reszta to...
Mi się wszystkie podobały, tylko ten pierwszy był słaby, bo nie byliśmy na całym.
A ja miałam dwa torby, mi ci nie podoba.
No i...
A które jeszcze ci się nie podoba?
No i ten ostatni trochę nie był niemiły. Znaczy fajny był, ale ci panowie... Nie ludzie byli niemili.
Jeszcze ten pan to miał być dziecią.
No, na pewno do Skierniewic już nie pojedziemy. Jak będzie kolejny koncert. Będziemy szukać czegoś bliżej, a nie trzysta kilometrów w jedną stronę.
Pojedziemy jak będzie. Jak po, pojedziemy jak będzie. Oskarem. A jak nie, to nie pojedziemy. Nie będzie Oskarem. Przepraszam, członeczko ci świeci. Oskar.
Możecie też, czy was Oskar poznaje już na koncertach?
Poznaję już długo.
Przez ostatni trzeci...
Czy koncerty już poznawał?
Mama już dwa razy mówiła.
No bo byliśmy na, przy ty, przy barierkach tak mocno i nas widział.
Jutro tańczyć, więc tańczmy co noc. Niech patrzy na nas każdy, już tańczmy co noc. A ty ze mną dzisiaj tańcz, jeśli jutra nie ma. Niech wszystko jest tak, kiedyś się pozbieram.
Tak mamy w hali. Mm.
No, opowiadała mama.
Czy nawet mi czas odpowiedzieć do tego do takich piosenek, czy pani cię opuściła, to pójdzie
No zazwyczaj wy na koncerty jeździcie, jak ja w pracy jestem, nie? Z mamą jeździcie.
Dwa razy tata był.
bardzo.
Na tym drugim waszym koncercie i na ostatnim.
A tu, a pamiętacie ten odcinek, co tata?
A może nie, bo będzie na targach.
Mogę coś powiedzieć?
Gdzieś. Może być.
Teraz ja. E, mogę coś powiedzieć e, o tacie i... Ale no ten odcinek, który tata mówił, że coś o Oskara, że e, jak Oskar nie popicie, to...
No to ja zażartowałem, że Oskar ma wam podpisać, bo jak nie, to pogadam sobie z menadżerem.
Mhm, żartowałem. Mhm, żartowałem.
I ja mam taki pomysł. Wy teraz poszukajcie wszystkie rzeczy, jakie macie z Oskarem. Cymsem.
Nawet plecak mam brać ze sobą.
Możesz? A ja w tym czasie pokażę y, plakaty i pokażę, dlaczego byliśmy dzisiaj w Biedronce i, i trochę smuteczek, ale to też ma związek z Oskarem.
Ale ja jednego nie mam przyklej.
Co? Smuteczek.
No, byłaś dzisiaj ze mną w Biedronce?
A.
To był trochę smuteczek. Dobra, to szykujcie te rzeczy, ja szybko pokażę plakaty, jakie macie.
I ma mało.
Tu nie problem, bo tu jeden, tu drugi. A u Wiktorii tak samo.
Dziękuję bransoletkę.
Dwa plakaty, tylko drugi jeszcze.
Tylko że
Dobra, a drugi będzie wisiał tutaj. Tylko tą półeczkę będziemy musieli przemontować i dać ją tutaj.
ten sam co Nastka ma. Tak, ten sam co Nastka ma. Pomar ten. Ten sam.
Dobra, to ja idę przynieść jeszcze jedną rzecz. Dobra, i dziewczyny na swoich plecakach mają takie przypinki.
Pika pierwszy. Jaki pierwszy?
Ty masz takie same, Anastazja.
Jaki pudełeczko pierwszy? Ten?
No.
To już widać i został jeszcze ten, co siedzi. Oskar. I co jeszcze macie?
Kapieca pokazuje.
No, bo Wiktoria.
O!
Co?
Zapomniałam o jednym rzeczy.
I to koszulka z, z ostatniej płyty.
Proszę, muszę iść na dół.
I to na koncercie Wiktoria kupiła.
Zapomniałam o tym.
To ty idź na dół, a to jeszcze pokażę, co ty masz. Dobra, Wiktoria ma jeszcze dwie opaski. A masz tą pocztówkę?
Spokojnie.
A, smyczka. Powariowały z tym Oskarkiem.
Co?
Powariowałyście z tym Oskarkiem. I jedna pocztówka. Druga. Trzecia pocztówka, wszystkie z autografami.
Więcej nie ma.
Dobra, to zobaczymy, jak tam Anastazja.
Ale czekajcie, bo jeszcze ten mamy, plakat ten mamy i jeszcze jest taki, ale zawsze nigdy go nie było.
No to może pierwszy jakiś schodzi, albo tych zrobili mało, bo najmniej osób go chciało.
Jest ładny jest.
No to może dlatego większość osób go bierze. Albo nie wiem.
Zapomniałam mojej kubeczku.
To pokaż go z całego. O, bo Wiktoria ma koszulkę, a Anastazja ma kubek, bo koszulki najmniejszy rozmiar jakie ma, to ten co ma teraz Wiktoria chyba, nie?
Kids.
Ale duże są.
Yy, do noski do kolan.
Proszę.
A, no to tak trochę za duże.
Jak sukienka.
<laughs> No, a to ma być koszulka chyba, a nie tunika.
Ja.
Ale to są, bo to są, Oskar chciał takie uniwersalne. Czy takie duże.
A, to e, taką bransoletkę ja mam. Mam jeszcze taki platak, taki platak, taki platak.
Pocztówka.
I mam ostatnią rzecz. I loczek.
A, i smyczka. Dobra, i teraz musimy opowiedzieć, że byliśmy w Biedronce odebrać ogórki Oskarki, a tu kurde lipa, w każdej Biedronce tutaj nic. Wszystkie chyba są oprócz, oprócz tego.
Oskarku.
Nie, nie było tego autka.
No dobra, ale to Oskarka nie było i czekamy na Oskarkę.
Autka nie było.
Może do tego czasu dozbieramy jeszcze szybko drugi.
A do którego są?
Do końca chyba listopada. A to dopiero październik się zaczyna, więc spokojnie.
U.
Przyjechaliśmy do Biedronki, to ubieramy Oskara Cymsa.
Bo uwielbiamy, ja będę pomagał trochę. Oskara Cymsa, tak? I po co przyjechaliśmy?
Mhm.
Po jakiego Biedroniaka?
Po Oskarka.
Idziemy szukać?
Mhm, kiciony.
Dobra, to chodź.
Patrzcie, co znalazłem, to cię miga. To cię miga mikrofon.
Patrzcie, co ja znalazłam. Mnie. Patrzcie, co znalazłam.
A szukaj Oskarków.
Tylko jedną ręką, na po drugą mam.
Wiem, że w tej drugiej na pewno nie ma, bo już byłem dzisiaj robić zakupy. I w tej chyba też nie będzie. Może być ciężko. To będziemy czekać chyba na Oskarka, co?
A możecie napisać w komentarzu, jak wam cena bardziej podoba? Bo mi się krzycz.
To może niech osoby, które są fanami albo znają Oskara Cymsa, niech napiszą, jaką piosenkę lubią najbardziej. O, a wy jaką najbardziej lubicie?
Albo jak
Wszystkie.
A jakaś taka...
Oprócz tych starych takich, bardzo starych. Lub angielskich.
A tak, którą najbardziej teraz? Tak pierwszą, co przychodzi ci do głowy teraz?
Wszystkie.
tańczyć, to nie ma.
Zabierz mnie.
Co? Czy takie bycie pożera?
Miałam ostatnio tele, teledysk zrobiony do niej.
Gdzie tylko tańczyć, stać my co noc. A mi...
A ten, co ja komentarz napisałem z kanału?
A tutaj idzie jaką ja tam zapomniałem, a jaką mi idzie?
No co, ty śpiewałaś?
Nie idziemy spać, jeszcze buja. Tak jest właśnie tak cicho.
Nie idziemy spać, jeszcze buja noc.
Nie, to mi coś przypomniał.
Ja myślałam, że to coś innego powie.
Mhm. Nie idziemy
To ty śpiewasz takie brzydkie piosenki. Ja śpiewam normalnie, jak człowiek.
Ale ja nie, ja pokazałam, a nie.
Dobra, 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 bo tu kurde jestem ciekaw, jak smakuje. Spooky Bubu, czyli Labubu
Daj, ja otworzę.
Ja cię otworzyć.
wersja halloweenowa.
Ja cię proszę, co cię chcę zrobić, proszę.
Czekaj, nie. Ja otworzę z pudełka, a ty z folii.
Ale co cię zrobić? Uuu.
I to ma kształt Labubu.
Śmie...
No.
O fuj, jak w pudełku śmierdzi.
No taki jak na obrazku. I on w środku ma jakieś nadzienie.
No ale ja otwieram.
Naska będziesz miał... Ale nie był ładniejszy od Oskara.
<laughs> Ładne, ale nie ładne.
Ja cię pracę miałem to co.
Nie no dobra, to spróbujemy po kawałku.
Dawaj, daj, daj.
Dobra, to próbujcie po kawałeczku. Tam w środku jest jakieś nadzienie takie.
Kakałoweczka naprawdę. O, taki.
No, jakieś pomarańczowe, halloweenowe.
O, o, o.
Eee.
Yy.
Naska? Nie mam tylko uszka.
Głowy.
Ale to mam dużo.
Smakuje ci?
Nie.
To smakuje jak lek. To? To coś smakuje jak lek jakiś.
Mm, mm, takie średnie smaku. No, Wiktorii nawet aż nie smakuje.
Daj!
To jak fanki Labubu? Jesteście fanką czekolady?
Mi taka... Taka...
Lepsze były jeszcze te, te lapchoc, lapchoc.
Te... To ja pokażę.
Lepsze.
Albo to.
Te były lepsze, tak? Labuczoki.
No.
A najlepsza była chyba fioletowa, nie?
Nie.
Nie!
Fioletowa, różowa.
Eee, niebieska i fioletowa.
Dobra.
Fioletowa.
Dobra, bo ja w Deals...
A jak zamienić się?
W Deals dzisiaj zobaczyłem jakieś nowe Kinder niespodzianki z Playmobilem z D C Comics, czyli z Batmanami, Supermanami.
Jajeczko też trzeba przetestować. Czy dobre, czy nie, czy nie otruli.
Najpierw przetestujcie, co jest w środku. Dobrze, za chwilę <laughs> przetestujecie.
Aha, już to zrobiłam.
O, ty masz kogoś już z D C, widzę. Jokera chyba.
Czokela!
Nie, to jest ta. Gwen Stacy. Gwen...
Noska była ją!
No, to Anastazja ją chyba najbardziej lubi z tych wszystkich.
Bo Noska mia, na wakacjach była ją.
A ty masz kogo? Kto to jest?
Też ma jumpscare'a.
Pokaż. Ej, kto to jest? Widzowie.
Nie wiem.
Ja tu wszystkich poznaję, tylko nie jego.
Ej, tato, mam do ciebie jedno pytanie.
Jest nawet Superwoman.
Mam do ciebie jedno pytanie. Czemu ona ma taką dziurę w, w mózgu, w głowie?
Supergirl. No bo to są te Playmobile i tu się coś nakłada chyba. Nie wiem, wy nigdy Playmobili nie
Poka.
Nie gwizdź.
zbieraliście, nie zbieraliście. Więc Anastazja trafiłaś na coś, czego ja nawet nie wiem, co to jest.
A ja trafiłam na Nastkę.
Myślę, że Anastazja, skończymy odcinek, to będziecie marzyć, że wymienimy się, bo ja lubię ją.
Ja ją byłam.
No, daj.
<laughs>
No. Nie.
Dobra, namawy. Naciągary na słodycze, gdzie ja tu kurde wam ograniczam, staram się wybierać teraz same zdrowe, a teraz...
Labubu było niedobre. Ja te całe labubu wyrzuciłam.
No dobrze, i takie staram wam się brać, tylko teraz te zdrowe rzeczy.
Niedobre te labubu.
A mi smakuje.
Mówię, takie średnie, tak bardziej mi smakowało to jak wybór czekolada, podobne nie jak czekolada i te nadzienie takie jest takie...
Nadzienie smakowało jak lek jakiś.
Wystrzał. Dużo lepsze jest ten labuczok.
O nie!
Dobra, dziewczyny.
Ej, potem miałem spróbować kawałeczek na razie.
No kawałeczek, kawałeczek.
W przyszłym tygodniu spróbujemy te biurka w końcu zrobić, co? Bo wy do tych biurek to kurde...
Ale ja posprzątałam dzisiaj. Ładnie mam.
No Anastazja też trochę sprzątała, ale już zdążyła sobie nabałaganić.
Porobiła labubu Oskara.
Oskara Bubu.
I robię.
No, ale nie pokazuj tego.
No nie.
No to nie pokazujemy.
Mogę pokazać ciasteczka, no bo jak labubu ma w środku taką ciasteczkę, więc biu, biu.
I co to jest? Siateczka. A i ty otwierasz i tam w środku powinien być labubu.
No.
Przypomnijmy tylko o konkursach. Pierwszy to komentarz na medal. Wystarczy napisać ciekawy komentarz. Jeśli najciekawszy weźmie udział w losowaniu na żywo. Do tego są fajne nagrody.
Polecamy.
No.
I ostatni
Mogę?
konkurs to konkurs na cztery tysiące subskrypcji. Wylosujemy również na żywo osobę, która wygra nagrodę.
Osóbkę. Money, money, money.
Udział w losowaniu biorą osoby, które napiszą w komentarzu, biorą udział w konkursie DZiKOtv. I wszystkie nagrody są na szorcie, który właśnie mówiła Anastazja, już chcę to powiedzieć, to już nie musisz.
Nie.
I wystarczy wejść w zakładkę short i tam jest napis
Bro. Konkurs DZiKOtv.
coś tam z konkursem związany.
Bo już to zapomnieliśmy, tak długo czekamy na was, widzowie.
No,
Mogę powiedzieć?
tak.
Czy wam się podoba to, co ja zrobiłam? Otka najwięcej napisane. Mm-mm.
Pokaż. Uf.
A jak ten odcinek się podobał, to
To nie zapomnijcie o łapka w górze, subskrypcji z dzwoneczkiem, buziaczki, serduszka, pa!
Łapka góra, subskrypcja, dzwoneczkiem, buziaczki, serduszka, pa!